Witam na moim kanale. Dzisiaj będę nagrywać ponownie. Mm, jak się nazywało? Tower Defense R N G. Więc wchodzę. Gdzie w menu mieliście też dużo innych gierek, które mógłbym nagrać. Więc no. <laughs> Co tu się dzieje? Jest się rebirth. A piętnasty level muszę mieć. Sobie przeczytam. Ale tu nie ma rzeczy. A, inventory, aj, no nie. Dobra, trzeba ten piętnasty poziom wbić i robić tą gierkę dalej. Orb of Light. Mm, dobra. Orb of Light. jeden na trzysta. Prawie testy są najgorsze, czyli tutaj mogę wrzucić Orb of Light. Robię to. To jest giga drogie, ale zrobię to dwa razy. Może trzy. No weź, no nie no! Oficjalnie gra mnie nie lubi. To nie tak, że to mówiłem odcinek temu. O. Dobra, otwieram. O. Nie. Nie. I jedno, i drugie złe. I jedno, i drugie.
Dobra, nie wiem, roluję. Może to mi da szczęście jakiekolwiek. Tif. Tift. Nexus. A, zapomniałem, że ja mam jeden na trzy tysiące. No tak. Zbierać wszystkie Nexusy kropka P L. Wszystkie Nexusy kropka P L. Tam były jakieś spajki. Dobre. Ja tam dostałem dwanaście, więc nie wiem. To jakieś super, super, ale no. Ale dobre. Tej pre, tej pre, ja tutaj w ogóle minigana nie mam prócz tego, bo to jest super charged. To ono może zostać. A! A! Okej. Okej. Czyli jak zakręcę, stracę to shiny, czy nie? To jest trades. Są globalne. Nie, są... Już to tu wi-, nie, dobra. Tego nie mogę zrobić. Hmm. Tylko na trapsy. Dobra, zbyt drogie. Już myślałem. Już myślałem, że się uda. Ale nie. Ciebie zrobię na strong. I ciebie też na strong. Cała reszta będzie po prostu obijać. Tessa sobie nie da rady z takim. No. Nawet z małymi sobie nie dała rady. Ale trochę oberwałem, ale idę cały czas do przodu, nie?
Szybko. Roluję. I tak nie mam nic lepszego. Myślałem, że źle zrobiłam. Roll speed event. O! A to akurat ciekawe, że to kupił. To jest akurat ciekawe. Czy dla siebie, czy dla innych? Nie no, pewnie dla siebie. Nie ma opcji, że dla innych. Wolę sam, bo nie wiem, do ilu daję. Dobra, jest.
Bo działko supercharged. Ale nie, nigdzie by nie weszło. Dobra, jest fala trzecia i nic nie straciłem. Może to zaroluję. Ale nie wiem. Hmm, bo tylko Toxic. Toxic są wszystkie. Albo Inferno. O! Już chciałem to zrobić, żebym tego nie miał. Już chciałem. Dobra, zrobię sobie dwa miejsca. Yy, na piły. A to jest Empowered. A to jest Toxic, okej. Ja nic nie robię. Jest! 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 Wreszcie coś dobrego! Wreszcie coś dobrego! Losuję teraz w drugim. Co? Nie da nic dobrego pewnie. Tak się bardzo chciałem, żeby było shiny. Albo żeby mi padł chociaż cokolwiek. Na jednym się udało i to całkiem nieźle. Super charge. Super czara, pala, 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 bum. Mmm. Losu, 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 los. Losu, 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 los. Losu, losu! Losu, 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 los. Jest Infernal chociaż.
Mm. Tamten ma być na strong, ty możesz być na first. No, z jakieś dwieście to za, z jakieś trzysta, dwieście to zabiera. Za dwieście H P. Dobra, roluję dalej. Dobra. Rozumiem. Gra mnie polubiła troszeczkę. Może. Co tam robi skrzynka? Ona tam była wcześniej? Nie wiem. Replace Blade. A tu replace na empowered. A to może, to może później zrobię, jak cokolwiek zarobię. Cokolwiek więcej. Właśnie ciebie miałem... Nie. Eee, replace. Ciebie miałem zrobić na przykład na takiego miniguna, by mógłbym. Bo on o wiele więcej robi. Moim zdaniem o wiele więcej robi. Czy to jest prawda? Czekaj. On zadaje dwadzieścia na cztery cztery. A ten zadaje trzydzieści na jeden jeden. Nie, jednak podmieniam. Nexus. Nexus. Czy ten na pięćset powinien mi wypaść, nie? Zaraz na sześćset jeden. Czekaj, to jest supercharged. To jest empowered. To sobie kupię miejsce i go sobie zachowam. Yy, kupię sobie jeszcze jedno miejsce. No tak, muszę sobie wmagazynować. Muszę sobie magazynować. Przecież to jest rzecz niż ten. Muszę sobie magazynować różne rzeczy. To się dzieje naprawdę?
Co? Czy ktoś sobie ze mnie o- oryginalnie żartuje? Czy ja dostałem shiny? Shiny? Nie wierzę! Dobra, ty replace. Nie, ciebie muszę zrobić replace. I ty pójdziesz na to, a ciebie replace na to. Tak! To się stało naprawdę. Do tej pory myślę, że to jest nieprawda. Nie! Jak to by się stało, to bym naprawdę się zdziwił. O, jestem powered. Jestem powered. Zrobiłem powered? Mm. Empowered, empowered, damage is doubled. Dobra, tego nie będę dotykać. Ale tego bym spróbował. A! Ci też podnieśli cenę? Nie, ci podnieśli cenę. Tak, ci też podnieśli cenę. Trochę drogo. Leciuteńko drożej jest, ale no. Dobra, to jest coś lepszego niż... Dobra. Nawet okej, coś lepszego niż... Jak to było? Power? Tak, coś lepszego niż power. No dobra. Chyba za tym razem się uda. Mam dwie shiny jednostki. No i roluję dalej. Ja się zgadzam! Czy ja się zgadzam, ale jak? <laughs> Jak? Dobra. Dobra. Dalej roluję. Ja nie wiem, co się jeszcze może stać w tym odcinku.
O! Skrzynka. Otworzę sobie. Lucky. A nie, no w sumie atak speed jest mi potrzebny. Tam było coś shiny. Chciałem mieć coś shiny jeszcze. A to jest giga rzadkie. Shiny jest bardzo dobre. No i co najbardziej się opłaca właśnie z tych darmowych. Przez to, że są darmowe, to się bardziej to opłaca. Z tych roli właśnie. Po pierwsze częściej wychodzi. No, nie jestem pewien, czy częściej. Yy, a po drugie się nie płaci. Więc no. Więc no. Co ja robię? Więc no. Proszę, co tam się wylosowało? No. Dobra, nigdy więcej tego nie robię. No może jeszcze na tym odcinku. Co tam było za trzy tysiące? Jakiś laser. Dajcie mi shiny. Chciałem mieć shiny jeszcze jedną jednostkę jakąś, ale to jakąś taką, na przykład takie piły shiny. To było giga dobrze, albo empowered. I tak piły całkiem rzadko wychodzą. Mam trzy tylko. Albo więcej. Nie, trzy. Co? Powiedziałem co? Widziałem to! Z jakiś raz lub dwa razy i wreszcie mi wypadło. To jest jako pułapka. To jest na dwa tysiące. Ile to? Czekaj, to jest... Dobra. Replace. Replace. Mm, support. To to mogę zamienić na te. No dobra. Jest ten Magic Beam.
Powoli sobie zombiaczki giną. Ale muszę powiedzieć, to co się w tym odcinku stało, mnie po prostu przerasta. Dosłownie przerasta. Shiny jednostka, jeszcze coś na jeden na trzy tysiące. Po prostu piła empowered, minigun shiny. Ale shiny to będę kolekcjonować. O Jezu, jakie to drogie, ale kupię. Jak wygląda shiny? Dobra, nie chcę wiedzieć. Ale sobie zabiorę, bo jest shiny. Zabiorę sobie. Zabiorę to sobie. Na kiedy indziej. Się mi to może przydać za niedługo. Przyda się może. Losuję dalej, no. Znaczy roluję dalej. Losuję też można być. W sumie. No dobra, podaję jakieś fajne, rzadkie rzeczy. Tylko <laughs> najgorsze jest to, że cały czas mi jaskinia wypada. Była nowa broń w animacji, była. Była tam jakaś nowa broń. sześć siedem jest. To będzie końcowa. Jest taka flaga. Bosik, zobaczę ile ma H P. Hmm. No dwadzieścia tysięcy już zeszło. Jedna czwarta już. Jeszcze jak przejdzie przez laser, mocno zostanie osłabiony. Piłka też zada. Czy jaka piłka? Piła. Czy piły? Są piły. Też zada trzy. Piły zadadzą też trzysta siedemdziesiąt pięć. I któż by się spodziewał? To by było na tyle jak na ten odcinek. W sumie całkiem niezłe rzeczy się działy. To było na tyle na ten odcinek i pa pa!